Siemanko panowie, godzina czternasta cztery. U mnie jest karmienie. Raz dziennie ich karmię. Wtedy wiem, że są głodne, zdrowe, lecą do żarcia, ale tam jest bateria, zobaczcie. Zaraz wam pokażę. Coś pięknego. Ktoś tam mówił, że pocztowych nie puszczam. Puszczam, kolego, cały czas puszczam pocztowe. Samiczki tylko wypuszczam. Samców masz rację, nie wypuszczam. Ktoś tam mnie się pytał, że likwiduje kolego te pocztowe z rozpłodu. To nie były moje. Przecież wiecie, że to nie były moje gołębie, to były pana Marka gołębie. Przecież część odesłałem. Miał mi zostawić, już mówiłem na innym filmie. Miał mi zostawić cztery pary. Stwierdził, że wszystko chce z powrotem. Ja je karmiłem, za to miałem młode. Ale w sumie i dobrze. Mam tych gołębi, panowie. Jak będę chciał, leper mi da. Miał mi leper dać, nie chciałem. Leper mi da cztery pary, czy nawet pięć par. Zapraszam mnie, że leperek, pozdrawiam cię. Dobra, wszystko wyszło. Teraz tutaj pocztowe są, zobaczcie, karmione. Karma u mnie cały czas idzie pierzeniowa. Nie mów tam, że nie pierzeniowa. Jeszcze się nie spierzały. Jeszcze się gołębie nie spierzały. Są na sto procent głodne. Woda zamarza, panowie. Samce zawsze dostają mniej, bo ich jest teraz więcej. A jak wchodzą takie głodne. Głodne, głodne samice. Ale zaraz to zgonimy. Maluchy, macie ostatkę, czyli resztkę. Tu muszę tak zrobić, tu muszę przerobić. Że, dlaczego samców nie puszczam? Bo samic o wypadł mała. Wiem, że jesteś głodna, ale zaraz musisz lecieć. Dobra, puścimy je. Pokażę wam, jak one lecą. Chcą latać. Odkręcę zaciąg. Odkręcimy zaciąg, niech lecą. Niech lecą! Już idziemy, już idę, Mariusz. Już kończę karmienie. U mnie nie ma, że coś siedzi. Muszą wszystkie pracować. Poszły wszystkie? Tu chyba jeszcze. Tu jeszcze są, bo są głodne. One są głodne. Ale to dobrze, szybciej wejdą. To są stare akurat.
Szczurków nie ma u Andrzeja. Też widzicie. Tu muszę otworzyć, bo tędy stare wchodzą i przechodzą wtedy tam. Dobra, woda jest zamarznięta. Nie, wody nie ma, trzeba im przynieść wody. Nie ma wody, przymarzło troszkę było. Ja stawiam. Co tam leń? Góra, rura i chmura. Tyle samic są. Jeszcze coś tam się na pewno wybierze z jeden albo dwa byczki. Zobaczcie. Dobra, niech sobie pracują. Siądą, nie latają godzinami jak moje. Latają sobie same, ile chcą. Zobaczcie, pocztowe. Pokażę wam jeszcze tutaj na dniach ten rozpłód jedzie cały. Będę miał święty spokój. Żebym wiedział, to te młode później bym sobie zostawił. Tutaj mam takie asy. Tu mam asy takie. Jutro działamy z daszkami. Wszystko idzie prawdopodobnie. Jutro pójdzie pod wieczór. Tam na gołębnik. To są Natalii gołębie. Yy. I tutaj mam takie asy. Też karmione, pojone. Już tu będzie teraz. Jeszcze im nie żałuję, karmy dają im pierzeniówkę też. Drugi to już by miał w dupie, ale Andrzej. Osiadają pocztowe. Tutaj jajka mi poniosły, panowie. Te jajka poniosły. Kto chce jajka, to dzwonić albo pisać. Wyślę w prezencie na jajecznicę. Tu jest tylko ta malowana. Odpukać, odpukać. Teraz ich nie zaszczepię, bo jest minus. A na minusie nie da rady ich szczepić. Zobaczcie, siadają pocztuchy. Latają coś tam. Siadają. Tipesy nawet im jeszcze nie pościągałem. Tipesów mam tyle, że mi starczy na parę sezonów. Podostawałem od chłopaków. Dziękuję serdecznie. Kupiłem ostatnio eski po złotówce. Nawet osiemdziesiąt groszy na rynku. Kolega Rafał będzie jechał, to mi to odblokuje wszystko. Chyba sześćdziesiąt sztuk kupiłem od pana. I jeszcze jakieś inne tam kupiłem. Zostawię na Olixa po dwa złote. Zobaczcie panowie, to są... Tutaj są, nie? Cicho, cicho, bo przyjdzie cicho i nasra w gacie. Przyjdzie cicho, cicho i na... Maluchy, chodź, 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 chodź. No wy kurwa, żebyście tylko latały, nie? Ta jak was puszczę, nie będzie tutaj rozpłodu, to teraz będą te siedziały tu panowie. Ja już tutaj będę miał te gołębie. Będą te gołębie tu. I będzie dobrze, będzie pan zadowolony. Jak nie będą latały, to zostawię sobie tylko, tu jest osiem tych. Zostawię osiem par. Chyba że Leper mi jakieś rozpłodowce da pocztowe. Ale nie chcę już rozpłodowców pocztowych, po co mi chodzić? To wolę sobie białe potrzymać. Ładnie widać. Zobaczcie. Chodzą, kokoczkodary chodzą.
Tak nam wyszło. Zrobiłem to z bratem Bolka, z kierownikiem całej budowy. Uśmiecha się do mnie. <laughs> Pomalowaliśmy, tam zrobiliśmy. Tam zrobiliśmy. A w ogóle niosłem wiadro, nie? dwadzieścia kilo do gołębi. On się pytał, czy one to zjedzą. To im jeszcze będzie za mało. Mariusz, słyszysz? To im za mało jeszcze. Jeszcze byś dał, to by zjadły. Dwa wiadra takie, panowie. dwadzieścia kilo dziennie karmy. No i kolego, pocztowe puszczam, nie, że ich nie puszczam. Nie boję się jastrzębia, nie boję się tego. Sobie przelecą się, wodę muszę im dać. Widziałeś. Puszczam, puszczam pocztowe. Panowie, o trzynastej już było skończone, Bogdana jest czternasta dwadzieścia, chyba czy piętnaście, jeszcze Bogdana nie ma, fachowca. Zobaczcie, dziura jak jest, pracownik stoi i ma... Ja co to ma na godzinę, nie? Musiałem przetrzeć, bo coś nie było widać. Zobaczcie, chodzą. O, patrzcie, to... Ty, yy, zobacz, dopiero Rumunka schodzi i Budapeszt. Panowie, dopiero trzy, trzy schodzą gołębie moje. Białe. Rumunka, a było pierwsze, po pierwsze były puszczone, jest po drugiej. Ponad godzinę. Widzisz Rumunkę żółtą? Zobacz, żeby nie pocztowe, to by nie zeszło. Ale tam jeszcze coś u góry siedzi bardzo wysoko. Widzisz? Zjeżdża jeden Budapeszt, zjeżdża drugi Budapeszt, zjeżdża Rumunka. Ja mam chyba wloty pozamykane, a może i nie. I jeszcze bardzo wysoko siedzi jeden. Widzisz tam wysoko jednego? Ty, to po pierwszej goniłem, a już po czternastej. Tak one chodzą. A to ja, o tu jest Rumunka. A jak nie lata, to nie lata. A jak lata, to jak głupia. O i siada Rumunka, zobaczcie, żółta. Rumunka siadła, tu jeszcze jakieś dwa Budapeszty. Boję. Pocztowe posiadały. Tygrysy tutaj. Pierwszy raz są na wolności u mnie. Kał mają ładny, zobaczcie. Nie leją. Oswoiły się, zaczęły troszkę. Ty! To karmę wszystkim dałem, tym zapomniałem, nie? To zabrakło. Widzisz? Ale one tam jeszcze mają, to im dam. A tu wróble nic nie wejdzie. Wolierka przyszła na takich kołeczkach, w razie czego przykręcona na super wkręty. Tam nie wiem, co dam do góry. Poliwęglan kazał mi dać. Zobaczymy, co tam dały. Czarny poliwęglan, nie? Czy jaki? Ja, zobaczymy, co tam damy, dlatego troszkę... Co? Nie będzie lało na nich, nie? Pocztowe już powchodziły, bo są bardzo głodne.
Dobra. Tu jeszcze jest jeden. Tu wchodzą stare, tu wchodzą młodziaki, tu wchodzą. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem sztuk. Ja tam jeszcze może coś to nie wiem. Puszczą. Polatają już dziesięć minut. A, jeszcze tu na dole jest parę sztuk. Tamten, co jest, to jest czyjś z lotu. Ma telefon, dzwoniłem do gościa, kazał go wypuścić. On bez T P S-a przyszedł. I założyłem mu mój numer telefonu i go... No wyganiam go, ale to... A, i ten żółty też. Też ma mój numer. To są dwa te o, świeże. Dwa albo trzy. Zobaczcie ten o. Ten i ten. Ale ten ma telefon taką metalową. To młody jest z rozpłodowców. Czerwony, czarny też jest z rozpłodowców. Późne młode. Nielotowane one były na czerwonych skówkach. Jest ich trochę. Dużo ich nie ma. A trzy jeszcze mam późne. Panowie. Dobra, pozdrawiamy. Komu się podobał filmik, zasubskrybuj. Złote diamenty. Perły to są. Wychodzą, wchodzą. Powchodziły do środka. O, swoją się, nie? Co? A to będzie chmury, chmury rwało to będzie, co? Potrzymamy jeszcze trochę i zaraz to otworzymy chyba. Okno im mogę otworzyć, nie? Czy nie?
Można im otworzyć, można sobie chodzić.
Albo kratę im położyć i okno ściągnąć, nie? Co? Coś wymyślę. Coś wymyślę. Dwie kraty potrzebuję. Tu i tu. Na środek. I tu. Coś będę musiał wymyśleć. Coś takiego nam powychodziło nawet względnie. Te beleczki się umalują. Tu nic, szuflady wyjdą bez problemu. Tam jeszcze do szuflad deski się dotnie. Zrobię siatkę. Coś tam powychodziło. Dojdę do... Zmarzłeś?
Nie.
Mi się dobrze, nie?
Nie jest zimno.
Dobra, pozdrawiamy, do zobaczenia. Ja działam, coś tam działam. I co, jedzie on, czy, czy się zakopał gdzieś? Zima może go złapała Bogdana, co? To jest, ale co, to godziny ci lecą, nie? A ja, godziny lecą, nie? O, żona moja, pomachaj, żona. O, żona, pomachaj. Ci zaraz coś powie, to będzie musieli wyciąć.
Nie, że jesteś zadowolona. Zobaczcie, coś powiesz?
Co mam powiedzieć?
Co sobie, co sobie życzysz, kochana żono? Ale jakaś ładna dzisiaj jesteś. Wczoraj ja miałem chujowy dzień, a dzisiaj mam dobry. A ty masz dzisiaj chujowy, nie? Wczoraj miałaś dobry. To tak, tak bywa, wiesz? Raz to na zmianę teraz mamy.
A ja mam dobry dzień.
Menopauzę mamy.
Kto ma menopauzę, ten ma.
Ta.
W świecie wieku.
Ale to nie chodzi o menopauzę taką, tylko nerwicową mamy taką.
A ja nie mam nerwicy.
A dzisiaj nie masz?
Nie mam.
Właśnie bardzo dobry?
Bardzo dobry dzień mam. Bardzo.
To dobrze, pozdrawiam cię serdecznie, kochana żono.
Szkoda, że
Zrobisz kawkę?
nie ma kawy.
To trzeba jechać kupić, jadę kupię.
No trzeba kupić.
Dobra, ciao.
Jadę pomału.
Powiesz coś? Powiesz coś jeszcze? Powiesz coś?
Że gołębnik jest ładniejszy od mojej kuchni.
Gołębnik jest ładniejszy od twojej kuchni. Gołębnik mi się nie podoba tak naprawdę, wiesz? Bo nie ma perfek- nie ma perfekcji. Kuchnia twoja ładniejsza.
Moja kuchnia?
Ale taka ty ładna jesteś przy tej kuchni, kurczę. <laughs> Chyba się wkurwiła, panowie, wkurwiła się. Dobra, pozdrawiamy. Pozdrawiamy, do zobaczenia komuś. O, schodzą, zobaczcie, schodzą Budapeszty. czternasta trzydzieści, schodzą Budapeszty. To są małpy, nie gołębie. Chodź, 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 chodź. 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 Chodź, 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 chodź. <laughs> I wpadł do, do pocztowych z, z las. Ale jeszcze, jeszcze jeden siedzi na niebie. No spadły dwa tam. Panowie, widzicie? Dwa Budapeszty. Dobra, głodne. Pozdrawiamy. A jeden jeszcze... Ty! Mariusz, dwa u góry. Jeszcze. Jeszcze dwa. Dobra. Nie pokażę wam. Dobra, do zobaczenia. Pozdrawiamy. Na następnych filmów.